Zeroiber już w maszynie startowej, jeszcze tylko Malory. I Malory również zajął miejsce w startboxie i konie wystartowały. Po starcie na prowadzeniu Incinatus, za nim Zeroiber. Incinatus przesunął się już na prowadzenie Malory, Malory, Incinatus. Malory, Incinatus, Zeroiber i obok siebie Sankiang i Scott. 1600 metrów do celownika, Malory na prowadzeniu, za nim Incinatus, następnie Zeroiber, Scott i zamyka stawkę Sankiang. Malory, Incinatus, Zeroiber blisko, będzie walczył o drugą pozycję. Malory na prowadzeniu. Malory, Zeroiber już na drugiej pozycji, Incinatus, Scott i Sankiang. 1200 metrów do celownika. Malory, Zeroiber, Incinatus, Scott i Sankiang. Konie zbliżają się już do ostatniego zakrętu. Malory, ale Incinatus bardzo blisko. Malory, Incinatus, Incinatus wysunął się na prowadzenie. Konie w połowie zakrętu, po zewnętrznej wychodzi Zeroiber. Zapowiada się fascynująca walka na finiszu. Już Scott przesuwa się do przodu. 500 metrów do celownika, Zeroiber, Incinatus, przesuwa się Scott. Incinatus na prowadzeniu obok Zeroiber. Scott wysuwa się do przodu. Incinatus, Zeroiber, Scott. 300 metrów do celownika. Scott po zewnętrznej prowadzi. Konie jednak blisko siebie będą do ostatnich metrów walczyć o zwycięstwo w tym wyścigu. Incinatus, Scott, Zeroiber, Scott na prowadzeniu. Scott, Incinatus, Scott, Incinatus, Scott, Incinatus, Scott, Incinatus, Sankiang, Zeroiber i jako ostatni finiszuje Malory.